Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się optymalizacją gry Valorant. Oglądajcie! Na samym początku chciałbym zaprosić Was do optymalizacji Windowsa, do której link znajdziecie teraz na karcie oraz w opisie. W zależności od tego, jaki macie system, czy macie Windows 11 czy Windows 10, to wykonajcie konkretną optymalizację, a po skończonej optymalizacji Windowsa przejdźmy do optymalizacji samej gry.
Tak więc na samym początku musicie wejść na mojego Discorda, do którego link znajdziecie oczywiście w opisie i tutaj macie taką zakładkę jak optymalizację i tu jest kanał pliki do pobrania, tu jest link do pobrania Valoranta. Po kliknięciu w niego pokaże się wam taka oto strona, oczywiście jeżeli nie macie Discorda, możecie wejść bezpośrednio na stronę pliki.skullmedia.pl i tam powinniście móc znaleźć tą optymalizację Valoranta. Pobieramy ją i powinniśmy mieć taki oto zip. Ten zip oczywiście musimy wypakować, ja już mam to zrobione, aczkolwiek wy musicie kliknąć na tego zipa prawym przyciskiem myszy. Tu klikamy wyodrębnij wszystkie, ewentualnie 7-zip czy też WinRAR i klikamy wypakuj tutaj, bądź też wypakuj do. Wtedy wchodzimy w ten folder, tutaj mamy optymalizację antywirusa i teraz jeżeli chodzi o optymalizację antywirusa, to musimy w przeglądarkę wpisać zabezpieczenia Windows. Tutaj wchodzimy sobie w ochrona przed wirusami, zarządzaj ustawieniami, na dole jest coś takiego jak wykluczenia. Tu musimy potwierdzić, że mamy uprawnienia administratora, czyli klikamy po prostu tak. Teraz klikamy dodaj wykluczenie, folder. W tym momencie musimy znaleźć nasz folder z grą. Jeżeli nie wiecie, gdzie grę zainstalowaliście, to możecie ją po prostu uruchomić, potem grę zminimalizować, wejść w menadżer zadań i w szczegółach, jak klikniecie prawym przyciskiem myszy na proces gry, no ja akurat tej gierki nie mam odpalone, ale weźmy sobie na przykład Discorda i tu mamy coś takiego jak otwórz lokalizację pliku. Więc będziecie mogli w ten sposób ten folder z grą znaleźć. Ja natomiast znajdę go sobie tak zwyczajnie, bo ponieważ mam tutaj Riot Games i Valorant, jak widzimy. I teraz klikamy na Valorant, klikamy wybierz folder i jest dodany do wykluczeń, czyli antywirus będzie pomijał ten folder i przez to podczas grania, jak się pliki jakieś aktualizują, to nic nie będzie nam gdzieś tam grzebało po prostu w plikach i będzie mniejsze obciążenie dla procesora i warto to robić w każdej grze procesorowej. Teraz mamy priorytet gry, wchodzimy sobie w priorytet, klikamy dwa razy na wysoki, jeżeli mamy admina, oczywiście wyskoczy nam takie okienko, klikamy tak, znowu tak, OK i mamy już priorytet wysoki. Teraz jeżeli chodzi o Valoranta, musimy wejść znowu do folderu z grą, czyli Riot Games, Valorant, Live, tu jest Valorant Exe, aczkolwiek musimy wejść do Shooter Game, Binaries, Win64 i tu jest Valorant Win64 Shipping Exe. Klikamy na to, prawym przyciskiem myszy właściwości, zgodność, wyłącz optymalizację pełnoekranowe, zmień ustawienia wysokiej rozdzielczości DPI, zastąp dla aplikacji, OK, zastosuj OK. Kopiujemy tą ścieżkę, która jest u góry, Ctrl C. Zamykamy sobie ten folder, wchodzimy sobie w lupkę i tu wpisujemy ustawienia grafiki i jak widzimy mamy takie okienko, w którym mamy włączone planowe przyspieszenie GPU. No i w grach CPU warto takie coś włączyć, jeżeli chodzi o inne gierki, to tam różnie bywa, ale tutaj na pewno sobie to włączymy. Klikamy sobie na Valorant Shipping Exe, dodaj opcję wysoka wydajność, zapisz. Nie róbcie tego tylko wtedy, kiedy macie naprawdę słabą kartę graficzną i już ona wam na przykład ogranicza tego Valoranta, bądź też jeżeli macie zintegrowany układ graficzny. Jeżeli macie Integrę, tego nie róbcie, a jak już to zrobiliście, to po prostu klikacie usuń i wam to zniknie.
Cofamy teraz się do folderu z optymalizacjami i mamy teraz config. Jeżeli chodzi o config, to ja mam taki plik jak gtxt i w tym pliku znajdziecie sobie lokalizację pliku, czyli kopiujemy Ctrl-C, wklejamy w lupkę i wchodzimy w ten pierwszy folder u góry. Jeżeli ten folder wam się tam nie wyświetla, znaczy, że po prostu macie Valoranta wgrane w jakiś dziwny sposób, albo nie macie go w ogóle wgrane, bądź też nigdy go nie uruchamialiście, ponieważ ten plik tworzy się zawsze, jak instalujecie Valoranta na Windowsie. I teraz musimy wejść w dziwny ciąg znaków, będzie to ten pierwszy dziwny ciąg. Wchodzimy sobie w Windows, Game User Settings i tutaj są moje ustawienia. Wchodzimy sobie w Scalability Groups, czyli tutaj i wszystko ustawiamy sobie na 0, które tutaj jest, czyli wpisujemy po kolei 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. I jeżeli chodzi o Resolution Quality, to w zależności od tego, jaki macie komputer, jaką macie kartę graficzną, czy jest to karta zintegrowana, czy też to jest karta w miarę dobra, ustawiacie sobie to w zależności po prostu od karty. Czy jak Integra, to powiedzmy możecie to 78 sobie ustawić. Jak macie dobrą kartę graficzną, to ja bym tego nie ruszał, ewentualnie ustawił na 90, ale nie mniej, nie więcej, ponieważ może wam to po prostu strasznie zblurować gierkę, a tego po prostu nie chcemy. Ja ustawię sobie 95, mimo że mam dobrą kartę graficzną, ale chcę po prostu sprawdzić, czy jakieś więcej FPS-ów to mi da. Zostawiamy sobie tak, Ctrl S, zapisujemy te ustawienia w ten sposób i przechodzimy sobie dalej do optymalizacji. Teraz w optymalizacji mamy MSI Mode Tool. Musimy sobie wejść wpierw w jak TXT i odpalamy sobie MM, czyli prawym przyciskiem myszy uruchom jako administrator. Tak? I teraz w TXT mamy opisane dokładnie, co musimy zrobić, czyli interrupt priorytet karty graficznej, czyli tutaj szukamy sobie karty graficznej, czyli ja mam w tym przypadku RTX 2080 na high. I jeżeli gdziekolwiek jest tutaj limit, to po prostu go usuwamy, ale ja z tego co widzę żadnych limitów nie mam, więc nic nie robię, tylko klikam apply, zamykam sobie to, zamykam sobie TXT i tak naprawdę z tej paczki jest to wszystko. Odpalamy sobie teraz Valoranta. Odpaliłem pierwszą z brzegu mapkę tylko po to, aby sprawdzić, ile będzie FPS-ów, ponieważ tylko po to tak naprawdę przychodzicie. Bierzemy sobie jakąś postać. Najczęściej grałem Yoru, więc wziąłem sobie Yoru. Tu jak widzimy jest 144 stałe FPS-ów, zobaczymy, co będzie w gierce. Okej, już skoczyło do 400 i mamy gierkę. 400 FPS-ów stałe z tego co widzę. Już widzę też efekty skalowania tego 5%. Zobaczmy, jak to wyglądają ustawienia obrazu. Ok, tu jest limit włączonego, wyłączę, żeby sprawdzić i włączę sobie jeszcze tryb opóźnienia na maksymalny. No i tutaj jak chcecie, to jakość grafiki oczywiście też możecie sobie pozmniejszać, nie ma to kompletnie znaczenia, ale ustawiamy sobie wszystko na najniższe, po to, aby sprawdzić, jak to wygląda. I jest tych FPS-ów 800, 900, prawie pod 1000 FPS-ów. Szczerze mówiąc dziwne, bo jest tych FPS-ów prawie tyle co w CS-ie, albo nawet i tyle co w CS-ie, gdzie wcześniej tych FPS-ów aż tyle nie miałem, a jak widzę jest teraz ich ponad 1000. No w ten sposób grać się na pewno da, 1000 FPS-ów ponad. Słyszę tylko, jak komp się odpala jak rakieta, bo jednak to jest dość dużo na ten komputer, a raczej na tą kartę graficzną, która ma już 80 stopni.
A w razie co jeszcze, jak chcecie zmienić sobie opcje, te, które teraz doszły do Riotu, to możecie wejść w ten folder tutaj, gdzie byliśmy wcześniej do konfiga i dokładniej w plik Riot User Settings i to są settingi jakby te, które są w opcjach i tutaj również możecie wszystko sobie wyzerować i jednak możecie zmienić to równie dobrze tam. W sumie tyle. 0, 0, 0, 0, 0, false i tu jest limit FPS-ów i Ctrl S. Tyle. Ale to będzie taki sam efekt, jakbyśmy zmienili wszystko na 0 w opcjach.
Tak więc w tym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz pod spodem oraz subskrypcję z dzwonkiem pod, aby nie pominąć kolejnych materiałów. A z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i cześć!